Zakończyła się przebudowa gminnego targowiska w Zawadach. Przypomnijmy, wyznaczone zostały miejsca do handlu zwierzętami, przy których zlokalizowana jest rampa rozładunkowa. Teren targowiska został utwardzony pod ciągi piesze, drogi wewnętrzne, place i parkingi o nawierzchni w części z kostki brukowej, a w części z płyt ażurowych. Stare ogrodzenie zostało zdemontowane i zastąpione ogrodzeniem panelowym, w którym zamontowano bramy wjazdowe i furtkę. To nie wszystko. Zostały też wykonane oświetlenie pod wiatami, a cały teren został oświetlony przy zastosowaniu opraw LEDowych.
Ja jestem bardzo zadowolony, że w końcu ta inwestycja doszła do skutku. Startując do wyborów z wójtem Kamilem Ładziakiem, no żeśmy taki postawili sobie cel, nie? I to się udało wykonać. No. I myślę, że nie tylko ja będę zadowolony, no, będą zadowoleni też ci, co tam w ogóle handlują i przebywają. No. Myślę.
Trzeba pamiętać o tym, że to jest wizytówka naszej gminy.
No oczywiście, to jest wizytówka nie tylko gminy, ale i naszej miejscowości, Zawady, nie? No i myślę, że jeszcze na tym się nie skończy, że będą to jakieś targi wystawowe na tym, bo to jest gdzie zrobić, nie? No i myślę, że to no dobrze wszystko wyszło. No. I kończąc, chciałem podziękować wójtowi, Radzie Gminy, no i wszystkim pracownikom, którzy się przyczynili do tego powstania, do tego targowiska.
Handel na targowisku w Zawadach odbywa się w poniedziałki. Jak się przekonaliśmy, można tu kupić niemal wszystko. Od płodów rolnych przez robocze buty po żywy inwentarz. Sprzedaż nareszcie odbywa się w cywilizowanych warunkach, co podkreślają użytkownicy obiektu.
Trzeba przyznać, że jest inna kultura. Dawniej to tu było błoto, na dzień dzisiejszy jest tu fajnie. No i można sobie pohandlować, tylko o klienta chodzi. O.
A jak już ten klient się trafi, to o co najczęściej pytają?
No najczęściej pytają cena, cena się liczy. No i zapyta, pytacze i idą. <laughs> Nie kupują, tylko odchodzą, ale jak trzeba, no też kupią.
Tu nic więcej do szczęścia nie potrzeba. Utwardzenie, oświetlenie. Super.
Ciężko o klienta dzisiaj?
Czy ciężko? Zależy. Od różnych czynników, od roku, od zapotrzebowania. W tym roku jest średnio, w tamtym roku było super. Przyszły nie wiadomo. <laughs>
Obiekt wybudowany w Zawadach będzie miał wpływ na rozwój gminy, a osoby odwiedzające to miejsce mogą zaopatrzyć się w lokalne produkty pochodzące z gospodarstw ekologicznych. Zrealizowana inwestycja posłuży wszystkim mieszkańcom z terenu powiatu bełchatowskiego, a jej efektem będzie poprawa warunków sprzedaży bezpośredniej. Wartość zadania to blisko 1,5 miliona złotych. Gmina Bełchatów pozyskała na ten cel dofinansowanie z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich w wysokości ponad 800 tysięcy złotych w ramach działania Podstawowe usługi dla gospodarki i ludności wiejskiej.